Dziękujmy Panu za wszystkie łaski, które do tej pory od Niego otrzymaliśmy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie, Stwórco Wszechświata, dziękuję Ci za to, że dałeś mi życie. Dzięki Tobie mogę doświadczać tak wielu wspaniałości, które uczyniłeś na tym świecie. Dziękuję Ci za wszystkich ludzi, których postawiłeś na mojej drodze. Za rodzinę, przyjaciół, znajomych, a także tych przypadkowych bliźnich, z którymi zetknięcie się wniosło coś pozytywnego do mojego życia. Dziękuję Ci za każdy dzień, który dane mi było przeżyć. Doświadczałem w każdym z nich ogromu Twoich łask. Dziękuję za zdrowie, którym mnie obdarzyłeś. Nawet jeśli doświadczam cierpienia, to staram się szukać w nim Twojej woli i Twego planu. Dziękuję za opiekę i to, że strzeżesz moje życie od niebezpieczeństw. Wspaniale jest wiedzieć, że czuwasz nade mną. Dziękuję Ci za to, że nawet gdy zabłądzę w swym życiu i popełnię błędy, to Ty jesteś miłosierny i czekasz na mnie w konfesjonale. Dziękuję Ci za wolną wolę i to, że umożliwiłeś nam zbawienie. Dostaliśmy jako ludzkość fantastyczną okazję na to, by ucztować z Tobą w raju. To ode mnie zależy, czy będę mógł przebywać tam przez wieczność, do niczego mnie nie zmuszasz. Dziękuję za Twe prawo i przykazania, bo dzięki nim wiem, jak dojść do zbawienia. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Stwórca nieba i ziemi i napełnia Cię swoimi łaskami i darami. Niech strzeże Cię każdego dnia, byś mógł podziwiać Jego wielkie dzieła. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.